Po 3 dniach owocnej wizyty, zebrawszy skąd się dało sporo informacji o obozie, różnymi drogami powróciliśmy do Warszawy. Złożony raport był pierwszą konkretną wiadomością o tym, co się dzieje na Majdanku i co zamierza okupant dalej przedsiębrać. W raporcie tym między innymi podałem. Obozem rządzi SS. Do budowy obozu przystąpili we wrześniu 1941 roku, choć na terenie tym SS włóczyło się już dużo wcześniej, zaglądając przy okazji do rzeźnika. Tu wygadali się, że będzie zakładany obóz wojskowy. W połowie października rzeczywiście przybyła wielka kolumna jeńców sowieckich z obozu w Chełmie Lubelskim, szacowana na jakieś 2-2,5 tysiąca ludzi. Baraków jeszcze nie było, więc wszystkich trzymano pod gołym niebem. Żywność otrzymywali raz dziennie, bochenek chleba na 10 ludzi. Jesienne chłody, deszcz, błoto i głód dziesiątkowały ich szeregi. Śmiertelność zastraszająca. Trupy częściowo grzebano na miejscu, potem wywożono do lasu, grzebiąc w zbiorowych mogiłach. Dla udaremnienia ucieczek ogrodzili ich drutem kolczastym. Do budowy zabrano miejscowe furmanki chłopskie z Głuska i Dziesiątej, wykorzystując zwózki materiałów budowlanych oraz słupów ogrodzeniowych z leśnictwa Dąbrowa i elementów barakowych z bocznicy kolejowej firmy Plagel-Aśkiewicz. Dla przyspieszenia budowy baraków ściągnięto również Żydów przebranych w pasiaste ubrania. Jednocześnie wydzielona grupa więźniów przystąpiła do rozbiórki domów na Kośminku. Czy wszystkie znikną z powierzchni? Nie wiadomo. Cegłę odwożą do obozu furgonami francuskimi na wysokich kołach, ciągnionych przez 20 paru więźniów. Widzieliśmy z okna, jak rosły jakiś dozorca z żółtą opaską na ramieniu walił kijem po głowach ociągających się więźniów, a tych, co upadali, kopaniem chciał zmusić do powstania. Lecz bezskutecznie. Jednego z nich wrzucili na wóz, a był już bez życia. Pracujący w obozie cywile powiadają, że obóz ma pomieścić 150 tysięcy ludzi i nie tylko jeńców. Pierwsze dwa rzędy baraków, po 10 w każdym, zostały ogrodzone drutem kolczastym i ta kwatera nazywa się Feld 1. Umieszczono tam pozostałych przy życiu jeńców radzieckich, Żydów i podobno Polaków. W budowie w odległości około 50-60 metrów się znajdują się takie same baraki. Według widzianych planów pól ma być 12, a przy nich baraki mieszkalne dla załogi SS. Główny magazyn budowlany ma być przy samej szosie.
Część materiałów już tam leży. Obóz nie ma jeszcze wody, będą ciągnąć z miasta. Kanalizacji brak. Między pierwszym i drugim polem ma być budowana łaźnia, pralnia i krematorium. Było kilka ucieczek jeńców rosyjskich, rewizja na wsi Dziesiąta nic nie dała. Niemcy zajmują we wsi kwatery dla SS-manów, podobno tylko czasowo. Skrzynka umieszczona w dobrym punkcie. Łączność ustalono na razie jednostronną. Koniec. Tak oto poszły w świat pierwsze autentyczne wieści o istotnych zamiarach hitlerowskiej administracji na wschodnich terenach Polski i o celach zakładanego Kriegsgefangenenlager der Waffen-SS Lublin. Komórka na Dziesiątej, jak się później okazało, dobrze się przysłużyła sprawie. Rzetelnie wypełniły do końca swoje obowiązki zainteresowane osoby, choć ja, w niespełna rok od jej założenia, patrzę na tak niedaleko stojący i bliski mi dom zza drutów obozu.